Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeszcze chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Wówczas niektórzy z jego uczniów mówili między sobą: cóż to znaczy, co nam mówi, chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znów chwila, a ujrzycie mnie. Oraz idę do Ojca. Mówili więc, cóż znaczy ta chwila, o której mówi? Nie rozumiemy tego, co powiada. Jezus poznał, że chcą go pytać, i rzekł do nich: pytacie się jeden drugiego o to, że powiedziałem chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znów chwila, a ujrzycie mnie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat będzie weselił się. Wy będziecie się smucić, a smutek wasz przemieni się w radość. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu bracia i siostry, dzisiejsze słowo, które Pan do nas kieruje, jest słowem nadziei, że wszystko jest w rękach Pana Boga. Mimo że świat rządzi się swoimi prawami, to co Boże jest stałe. W naszym codziennym życiu mamy iść, kochani, za wolą Pana Boga. To znaczy mamy podążać za tym, co prowadzi do świętości. Widzimy, że nie jest to łatwe, że dzisiaj potrzeba wiele wysiłku, aby dawać to świadectwo naszej wiary. Ale na tej drodze nie możemy, kochani, zatrzymać się. Nie możemy na tej drodze, można powiedzieć, że cofać się. Potrzeba nam właśnie tego nieustannego dążenia do celu. Mimo że są te przeciwności losu w naszym życiu, że możemy czasem właśnie, jak to powiemy, zaciskać zęby. Ale najważniejsze jest to, że mamy przy sobie Chrystusa, który pokazuje nam właśnie tą drogę prowadzącą do Pana Boga.
I dzisiaj także i my może stawiamy pytania, tak jak dzisiejsi, tak jak dzisiejsi bohaterowie, apostołowie, którzy pytają w głębi swojego serca, jak rozumieć te prawdy Boże. Chwila, nie będziecie mnie widzieć i znów chwila, a ujrzycie mnie oraz idę do Ojca. I Chrystus bardzo jasno wyjaśnia. Wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. I ta, kochani, prawda ma przyświecać nam. Ta prawda ma nas każdego dnia prowadzić. Każdy z nas na pewno dzisiaj, przychodząc właśnie na mszę świętą, myślę, że bardzo mocno rozumie tą prawdę, że dzisiejszy świat sprzeciwia się temu, co Boże. I my mamy być właśnie tymi świadkami Chrystusa, który przychodzi do nas. Przychodzi, aby dawać nam tą nadzieję. Przychodzi, aby dawać nam właśnie ten pokój i radość serca. I dzisiaj myślę, że w sposób szczególny chcemy wrócić do wydarzeń sprzed czterdziestu lat, jakie miało miejsce w Rzymie, gdzie święty Jan Paweł drugi był tym znakiem sprzeciwu, który, którego próbowano w jakiś sposób e, e, wyciszyć, że świat próbował wyciszyć głos Pana Boga. Nie udało się to, bo szczególna opieka Maryi prowadziła papieża Polaka. Mamy być, kochani, świadkami, mimo że czasem trzeba przyjąć właśnie to, co najtrudniejsze. I święty Jan Paweł drugi ufał w tą szczególną opiekę Bożą, szczególną opiekę Maryi. Plany ludzkie mogą się zawsze, kochani, w jakiś sposób nie ułożyć, mogą w jakiś sposób nie być nigdy ze sobą spójne, ale Boże są zawsze pewne, bo Bóg wie, że pomimo tego, że człowiek tak mocno dzisiaj w jakiejś mierze odrzuca Pana Boga, odrzuca to prawdę o zbawieniu, Bóg nieustannie trwa, aby człowieka przyprowadzić do zbawienia.
I święty Jan Paweł drugi wiedział, że ta szczególna opieka Maryi prowadzić go będzie przez całe życie. I my właśnie chcemy dzisiaj, bracia i siostry, oddać swoje życie w ręce Boże, w ręce Maryi, która zawsze prowadzi nas do swego Syna. Niech ten dzisiejszy dzień, maryjny dzień, można powiedzieć, gdzie właśnie w Fatimie Maryja przypomniała nam o tym zadaniu nieustannego nawracania się, abyśmy najpierw zaczęli od siebie, a potem innych także przynaglali do nawrócenia, do przemiany, aby to życie, które dał nam Pan Bóg, nigdy nie było przez nas zmarnowane. I o to dzisiaj prośmy Maryję, przemożną wspomożycielkę, e, która wyprasza nam potrzebne łaski, aby ona prowadziła nas do swego Syna, Jezusa Chrystusa, naszego Boga, do naszego umiłowanego e, Zbawcy. O to dzisiaj prośmy, aby tej siły, tej mądrości, szczególnie Bożej, nigdy nam nie brakowało. Amen.